Siemka, z tej strony Cross, a my gramy w 7 Days to Die. Jest to odcinek 8, a godzina dość nietypowa, bo jest to godzina 16, zazwyczaj była 8. Ale zrobiłem tutaj podporę naszego domu, podstawę oraz zrobiłem korytarz do kopalni. Żeby odcinek trwał trochę dłużej, żeby nie było nudnego kopania, to właśnie zacząłem od godziny 16. Tutaj już trochę skończyłem. Tutaj trochę dokończę. Nie wiem, czy tutaj kopać jeszcze w dół. Tutaj poszerzyłem na dwa bloki. Tak? Tutaj czy tutaj? O, tutaj poszerzyłem na dwa bloki i chyba jeszcze poszerzę w dół. I to na pewno w dół jeszcze poszerzę. Znaczy, tak myślę. Dobra, tutaj jeszcze podstawę naszego domu robimy i zacznę robić... Co jest? Kurde, te bloki głupie. Aj, nie mam chyba nawet kilofa. No to lipa. Dobra. Nie wiem, zrobię chyba z drewna nasz dom. Na razie dokończę piwnicę. W piwnicy stawiłem dwie skrzynki. Chciałem jedną, ale przez przypadek wsadziłem drugą. Postawiłem. No i jak na razie postawię tutaj drabinkę, ponieważ nie mam wystarczająco... Po prostu nie mam dużo sztabek żelaza. W ogóle wszystko przetrawiłem na łopatę i kilof. Aj, te głupie klocki. Jak tutaj zostawię klocki, to oni tutaj będą wskakiwać i będą mieli łatwy dostęp do mnie. No tak, zmęczony tutaj nie da rady. Może teraz łatwo wstawię. Dobra. Trochę poczekam, aż on się zregeneruje. Ajaj. Już nie mam kilofa, chyba się skończył. O, widzimy. Tutaj się trochę dostały. Tak więc tutaj naprawię. Tutaj. Raz, dwa, trzy. O tak. Kolejny jakiś dziwoląg. Dobra, zostawię, nie chcę mi się tego niszczyć. Dobra, jak na razie tutaj jeszcze poszerzę. Bo już chyba dookoła całego domu jest dziura jako taka.
Do czego mi się przyda piasek? No jeszcze nie wiem, może wytopię szkło. O ile tak można, tutaj. W piwnicy będą okna. Małe, bo małe, ale będą. Nie pamiętam, czy już zrobiłem podwójny mur? Czy jest pojedynczy? Chyba podwójny już jest. Tak mi się zdaje, że zrobiłem. A te zielska. Na szczęście one się rozwalają, gdy się pod nimi wykopie. Kaktusy wcześniej zachowywały się tak, że nawet jak nie było bloku pod nimi, to i tak one nie spadały. Zademonstrujemy. A czy teraz akurat niszczę kaktus, nie chcę mi się kopać pod nim. Tak czy siak w nowej wersji, jak się wykopie pod kaktusem ten piasek, to kaktus się rozwali. Oczywiście nie da nam tych surowców, ale nie trzeba ręcznie już rozwalać. Metalowe drzwi będą potrzebne zarówno jak do naszego domu, tak i do naszej kopalni. Tak więc 3 sztuki potrzebne. Jak na razie tylko będzie drabinka. Nie wiem, czy tutaj dać... Wykopać w dół jeszcze, czy tak zostawić? Chyba tak zostawię, bo teraz będę miał lepszy widok na to, co się dzieje wokół. No, tak myślę, że tak zostawię po prostu. I wokoło domu jakieś kolce, jakieś... Nie wiem, to co się znajdzie, to się da. Jak na razie nie mam wystarczająco ilość sztuk tych kolców poszarpanych. Tak więc na razie zostawię i tak nie idę do kopalni dzisiaj, tylko zostanę w domu. Dzisiaj odcinek będzie taki trochę... Po prostu będzie trwał głównie nocą. Jak widać, dnia już za dużo nie zostało. No i oczywiście będziemy robić dom. Budować. Myślę, że z drewna. Piwnica jest dosyć mocna, z kamienia. Później jeszcze ją jakoś ulepszę. Dam, nie wiem, trzecią ścianę może. No jak na razie dom będzie drewniany. Dobra, tutaj już jest spoko. Tutaj jeszcze, jak widać, nie jest zrobione na dwa. Jest godzina 19:30. Jeszcze nam trochę zostało do rzeźni i ani jednego zombiaka nie spotkałem tego dnia. Co jest podejrzane.
O, jeszcze tutaj, jak widać. No i tutaj oczywiście. Dobra, zostawię tak jak jest. Oj, już mi się rozwaliła łopata. I mam pecha. Iść po te drzewo czy nie? Jest godzina 20 i zaryzykuję pójście po drzewo. Mam dokładnie 40 minut. No, 45. O, i już idą. Nie dadzą ściąć tego głupiego drzewa. Jeszcze to też szybkie. O, aż mi ścięło. Come on, baby. Książka edukacyjna i kolejny zombiak. No idź prosto. O, o. O, o, dobra. Nie namierzaj. Tu szedł drugi, kolejny. Zmęczyłem się? Nie. Dobra, wracam do domu. Mam dosyć mało czasu, nie będę ryzykował. Poza tym tak zanim zetnę to drzewo, to też trochę minie. No właśnie, właśnie, właśnie. Ach. Jest podwójnie. O, i zostawiłem te klocki głupie. Strzelbą jeb. Pach. Bo nie mam nic takiego zbytnio, żeby to rozwalić. No nie mam. Może po prostu to... Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery strzały potrzebne, by rozwalić cały blok kamienia. Jest godzina 21, godzina, w której zombiaki lubią latać. W sensie, że biegać. <laughs> Bo latać dopiero w Alfie 2. Tak więc jak na razie to zrobię sobie po prostu dach. O, już słyszymy nasze kochane zombiaki. A jeszcze schody muszę zrobić, no tak.
Jak na razie naszymi schodami zajmowały się te trzy bloki. Tu mam skrzynki, jak mówiłem o tym wcześniej. Tu będzie zejście do naszych drzwi, do których nie mam surowców aktualnie. Nasze zombiaki dobijają się z tej strony. A z tej strony akurat jest dosyć mocna ściana. Więc nie powinny dać... Ta ściana nie powinna się tak łatwo dać. Dużo mam kamienia? Bo tak trochę słabo. Dobra. Jak się robi schody? Może tu coś będzie? Jest, schody. A, nie jest tak źle. Co to jest? Oż ty w mordę. Jak się dostałeś? O, skubany. Jakoś się dostał, skubany. No cóż. Miał coś ze sobą? Nic. Jak on doskoczył, to ja nie mam pojęcia. Ale z zombiakami wszystko jest możliwe. Schody, tak? Dobra, robię schody. Raz, dwa, trzy, cztery. Na cztery wystarczy, okej. Spokojnie, wystarczy. Jeden nabój. Na wszelki wypadek wystrzelę jakiegoś jednego zombiaczka. Jak on wszedł? Tędy nie. Tędy też nie. Chyba tędy jakoś. Bo raczej nie wszedł na drabinę. Wątpię w to. Skubany jakoś wszedł. O, automatycznie przeładowuje. Fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. A tam mogłem jeszcze wykopać, no cóż, dobra. Chyba już nie dostaną za bardzo. Już się zdaje, że właśnie przez ten blok się dostali, bo tutaj nie ma żadnej dziury. Ani trochę. A to chyba sam rozwaliłem niechcący. Dobra, schody będą gdzieś w tym miejscu. Coś mi się zdaje, że chyba gdzieś tu. Dobra, tu jest sama góra, więc... Tak o, myślę, że będzie ok. Pach. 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 Jej, mam własne schody.
Jeden mi został stopień. Sobie go schowam na później. O, ucichły zombiaki. A, na chwilę. W sumie najbardziej słychać chyba, kiedy ich nie ma, czyli w dzień. Szukałem wszędzie wokół, no ale zabugowany dźwięk po prostu i tyle. Zabagowany. O, i nasza kolumna postawiona. Pięknie, ładnie. Raz, dwa. Chyba że się zrespił na... Tutaj. Postawię na wszelki wypadek. No tak, latające oczywiście. Bo tak tu trochę ciemno było. Jak wchodzę, to muszę mieć ten stopień. Chyba muszę mieć tutaj. Dobra, na razie to zostawię. Tylko tutaj trzeba dorobić. Trzyma się, trzyma. Właśnie nie wiem, czy tutaj mogę zrobić ładnie, czy nie za bardzo. Raz. 7 kamienia. Dać tutaj czy nie? Dobra. Mam jakieś drewno? Mam drewno. Dobra, przetestujemy, czy mogę tu dać kamień. Czy to będzie wygodne? Dobra, zostawię na razie. Zobacz, jak mi będzie wkurzało, to wywalę najwyżej. Dawaj tam traf teraz. O, jeden kamień. Dobra, to już tutaj zacznę budować nasz dom. Tak na skraju tego będzie. Trochę głupio te schody zrobiłem jednak. Powinienem mieć dwa klocki miejsca, przynajmniej. Dobra. Mamy pierwszą ścianę i drugą. W sumie nie ścianę, tylko klocek ściany. No, tu jest ten, taka wyrwa. Dobra. Podłoga jest jaka jest. Już nie mam chyba więcej drewna. Mam coś tutaj ciekawego jeszcze? A, mam pełno tego, kurde. O, jeszcze tego. Drewna akurat, którego używam aktualnie. Aż tyle mi niepotrzebne. Tyle. No i w sumie już tutaj zacznę robić.
Taka szerokość mnie interesuje. Później przebuduję te schody. Duży ten dom ma być, czy nie? Chyba zrobię tutaj teraz właśnie skręt, że tak powiem. I chyba gdzieś dotąd myślę, że będzie dobrze. A i tutaj potrzebny jest kamień. No nic, to dam może drewienko. Znowu? Kto to? A, głodny jestem. Co mam do jedzenia? Co dziś jemy na obiad? Chyba nic za bardzo nie mam. A tego raczej nie zjem. Nie. A ja nic nie mam do jedzenia. Ale lipa, straszna lipa. No tego raczej nie zjem. To jest to samo. Nie, tego nie zjem. Aj, aj, nie mam nic do jedzenia. Niech to szlag. Przynajmniej mam coś do picia. Chciałbym coś do jedzenia. O, kolejka, ale fajnie stoją. Ale się uaktywniły. Obiją się nawzajem. Nic nie ma. Oj, oj, nie tu. No chodź tutaj, tutaj, chodź. No, przeładuj, przeładuj. No nic. Nie mam jedzonka. Ani zejdę na dół, nie poszukam gdzieś tutaj raczej. Chociaż możliwe, że mam w skrzynce coś. Ale nic do jedzenia. Ale lipa. Dobra, no nic, trochę poumieram. Mam jeszcze jeden painkillers. To mi może wystarczy. Tutaj zostawię miejsce na okna. A z tamtej strony będzie balkon.
Chociaż w przyszłości tu też mogę zrobić, no. Chyba nie umrę, jak będę miał zero w ogóle jedzonka. Myślę, że nie. No cóż, tutaj nic nie mogę zrobić. Jedynie co to mogę się napić i tyle, nic więcej. To się napiję, no cóż. Co innego mi pozostaje. Miejmy nadzieję, że nie umrę. Tutaj sobie zostawię trochę magazynku. Jak umrę, to przynajmniej pójdzie tylko 3 magazynki, a nie z 40. Ach, można by było jeszcze w tą stronę jeden klocek dać. 3. Raz, dwa, trzy. O. Bach. Raz, dwa. Tu będzie okno na pewno. A tam. W sumie to tu może być wejście. Ale w sumie wejście to ja chciałem przez piwnicę. A więc tutaj zabarykaduję. Tak trochę. Raz, dwa. Raz, dwa. No jest git. Nie mam dużych wymagań do okien, po prostu, żeby były na dwa bloki, nie były ogromne. No jest, będzie git. Raz, dwa, trzy. Na trzecim robimy. Pach, pach. No i na pewno będzie drugie piętro, ale to już na pewno nie w tym odcinku, bo nie dam rady tak prędko zrobić. Aj, nie chciałem tutaj. Ale w sumie tu już będzie taki trochę sufit, początek sufitu. 76. Okej. No problem. Zrobić jeszcze? Nie wiem, czy na tej wysokości ma być sufit, czy klocek wyżej? Ale lipa, nie mam kamienia. Jeszcze schody zrobię od razu. Na drugie piętro. Ale tu jest drewna. O ile mogę. Stairs. Mogę coś takiego zrobić, czy tylko z kamienia?
Chyba tylko z kamienia. No cóż, to mam lipę. W takim razie, chyba że z płytek. No dobra, spróbuję z płytek. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, lipa. Dobra, tak czy jak tutaj będzie już skręt naszego pierwszego pomieszczenia. Coś zombiaki się uspokoiły. Nie wiem czemu. Dosyć podejrzane. Tutaj sobie doskoczę najwyżej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pach, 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 pach. I kolumna. Niech to szlag. No cóż. Potrzebny mi tylko kamień. Ale kamienia nie mogę teraz. Nie mogę iść po ten kamień. No i poza tym muszę mieć jakiś kill-off. Widzę, że mam tutaj trochę scrap metal, ale nie wystarczy mi. Tutaj mam jeden. No to lipa. O, dobra. Mam tutaj 6 żelaza. Nie zauważyłem go. Zrobimy sobie kill-off. Tutaj będzie balkonik oczywiście. Kill off, kill off, jeden stick. Tu są sharpen sticks. Skoro już mam sharpen sticks, to od razu mogę sobie zrobić te kolce. Tylko 3? Dobra, gdzie mogę stykować? To mogę stykować? Tu mogę. Tu są jakieś wyczerpane. I ich nie mogę już stykować. Ale mogę sobie je postawić, bo po co mają się marnować? Kulturalnie po schodach. No tak, muszę wyjść na balkonik. Hoppa! Fuck. Hoppa. Dobra. Nie zleć, nie zleć, nie zleć, nie zleć. Nie dam rady. Jednak chcę postawić. Skubany już lecą. O, tu już mogę na kątach naszego domu dać pochodnie.
Z tej strony, z tej strony. Aj, z tej strony trochę głupio wyszło, tak więc rozwaliłem. Żeby było symetrycznie, to z tej strony dam. Aj, czemu tak głupio? Ja chcę tutaj. Po prostu. Aj. Przylegaj, no. Dobra, jest git. No, oczywiście tutaj. A tego mogę wywalić, bo po co? Aż tyle. No i tu jest ta ściana, tak? Ona się tutaj zaczyna. Trochę straciłem drewna na mojej jednej ze ścian. To jest raz, dwa, trzy. To będzie raz, dwa, trzy. I tutaj pochodnia. Stary, nie niszcz mi mojej... Spokojnie. Spokojnie. Mam shotguna. To za drabinkę. Jest siódma. A ja nie dosięgnę do tych zombiaków. Chociaż mogą mieć jedzenie. Pusto, pusto, pusto. Nieważne. No cóż. Tak wygląda nasz dom. Sufit dam trochę jednak wyżej. Pierwsze piętro będzie miało najwyższy sufit, a drugie piętro będzie trochę miało niższy sufit. Dobra. Z takim widokiem oto na nasze podstawy naszego domu zakończymy odcinek. Tu się słońce przedziera. O, jest ładnie. To jest nasze arcydzieło. Tak więc dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, łapki w górę. No i do następnego odcinka. Cześć, na razie.